Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale z serii Jak grać V Z pięćdziesiąt pięć. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać tym czołgiem na mapie Erlenberg w trybie bitwy na dwie bazy od strony południowej. Za chwilę pokażę wam dwie bitwy, które rozegrałem w ostatnim czasie i w których udało mi się zrobić bardzo dobry wynik. Także mam nadzieję, że wam się spodobają i że omówię w nich wszystko, co jest najważniejsze oraz że po zastosowaniu tej taktyki, którą ja zawsze stosuję na tej mapie, wasze wyniki się poprawią i tym samym będziecie umieli następnym razem grać tym czołgiem na tej mapie. Także ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Także jesteśmy w pierwszej bitwie. Mamy bazę południową na mapie Erlenberg. Mamy losowanie z samymi dziesiątkami. Mamy po dwa czołgi lekkie na stronę, po trzy niszczyciele, po jednej artylerii, tylko cztery czołgi ciężkie na stronę i pięć czołgów średnich. Gdzie się kierujemy tym czołgiem? Ja oczywiście wybieram konfigurację z turbosprężarką i kieruję się na lewo na F cztery do słynnego okna na tej mapie, w którym będziemy mogli zrobić dość sporo uszkodzeń, praktycznie nie zbierając nic w zamian. Jedziemy ostrożnie przez most. Jako że mamy turbo, to będziemy tam pierwszym czołgiem, który tam dojedzie w ogóle. Ponieważ jedziemy teraz około pięćdziesięciu na godzinę ponad. No i teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli byłoby tutaj więcej czołgów średnich w tej bitwie, to wtedy byśmy tutaj nie jechali, ponieważ tak jak ten Centurion A X, byłoby tutaj więcej czołgów, które by tutaj mogły przyjechać sobie tak i na przejeździe byśmy zbyt dużo zebrali.
I jako że teraz zdarza się sytuacja dość nietypowa, która się rzadko zdarza, ale może się wydarzyć, że te czołgi przeciwne podjadą sobie pod te okno, gdzie my mieliśmy grać i podjadą sobie w ten sposób jak ten I S siedem i T V P, to wtedy będziemy musieli się ich tutaj pozbyć. Także zanim w ogóle zaczniemy grać w tym miejscu, w którym chcieliśmy na samym początku bitwy, to musimy właśnie zniszczyć te czołgi, tak żeby one nie wychylały się tak jak ten I S siedem przed chwilą i żeby nie strzelały do nas od boku lub od tyłu, jeżeli będziemy do nich odwróceni. Na szczęście mamy wsparcie sojuszników za sobą, artyleria strzeliła i dzięki temu tego I S A siedem udało się spokojnie wykończyć, polosowało nam. Został jeszcze T V P, ja ładuję magazynek. Jednym z czołgów, który jest za nami, jest Centurion A X i on może w nas strzelić, ale mamy osłonę nasypu za nami, także raczej w nas nie trafi. Musimy na to cały czas uważać i być czujni. Teraz widzę, że T V P się wychylił, tak jak ten I S siedem wcześniej. I dzięki temu właśnie, że ruszaliśmy się, zasłanialiśmy dolną płytę przez nasyp, to on ani razu nas nie przebił, bo pancerz V Z jest akurat dość mocny, jeżeli się ruszamy, szczególnie takich czołgów średnich. No i teraz, gdy pozbyliśmy się wszystkich tych czołgów, łącznie z T V P, to możemy grać przy oknie. Wiem, że S sto jest akurat na E pięć i tam był wychylony. Nie robiąc przy tym side scrapa, ma sto procent życia, także spróbujemy podjechać do tego okna tutaj. Wiem, że Progetto jest schowane na E dwa, Centurion A X też jest na tyłach, także nic nie strzeli do nas, gdy będziemy mieli odwróconą bokiem wieżę. Tak jak teraz mieliśmy przez moment. No i to właśnie pokazuje, jak mocna jest ta miejscówka i jak jesteśmy w stanie za darmo praktycznie robić uszkodzenia. Pokazujemy jedynie wieżę i garnek, który z trochę dalszego dystansu jak tutaj jest praktycznie nie do trafienia, jeżeli się ruszamy cały czas przód, tył, tak jak ja to robię. No i dzięki temu, że ten S sto był wystawiony od frontu i strzelamy do niego z amunicji premium, to byliśmy w stanie w dolną płytę go spokojnie przebić cztery razy i wykończyliśmy go. No i teraz zauważyłem, że ten V Z jest skupiony na naszych czołgach i jest odwrócony do nas tyłem, także wykorzystuję okazję, nie tracę czasu i po prostu wysuwam się, oddaję kolejny magazynek, kończę go. No i pozbywamy się kolejnego czołgu i tym samym zwiększamy naszą szansę na wygraną. Wiedziałem, że już żaden czołg raczej tutaj nie przyjedzie, tak jak ten S sto wcześniej, zresztą sześćdziesiąt T P już nie ma w ogóle wytrzymałości. Mamy ogólnie kontrolę nad miastem, już praktycznie wygraliśmy, mamy czołgi na prawej i na lewej stronie, możemy jechać cały czas do przodu, aż do końca miasta.
I postaramy się teraz jakieś niszczyciele strze-, w jakieś niszczyciele strzelić, o ile się jakieś pojawią. Teraz ten E B R zniknął, ja chciałem oddać jeden strzał. Niestety on nie przebił, później się okazało. Dostałem żarówkę, to jest ważny moment, chowam się za budynkiem, nie wiem gdzie jest F V, ale spodziewam się go, że jest gdzieś w sektorach A osiem, A dziewięć, może A zero nawet. I spokojnie mógłby tutaj strzelić. Wystawiam się bokiem, nie robię side scrapa, ponieważ nie ma to sensu. Ponieważ jakikolwiek czołg, który się tutaj wysunie, to pojawi się tylko na moment i my też będziemy mieli tylko chwilę czasu, aby oddać dwa strzały w niego. Także, żeby nie tracić tego czasu, to właśnie wysuwam się bokiem i na dwie sekundy, żeby oddać dwa strzały. Potem się chowam za budynkiem i dzięki temu mogę przeładować kolejny magazynek dość szybko. Wiem, że F V strzelił, także to jest dobra informacja, bo jedynym czołgiem, który teraz może we mnie strzelić, jest S T R V. Widzę, że trójka się pojawia, wysuwa się bokiem. Pierwszy strzał nie wiadomo jak nie przebił, drugi udało się oddać. No i teraz chowam się po raz kolejny za budynkiem, mam jeszcze żarówkę, więc czekam, aż zniknę z mapy. Wiem, że S T R V był gdzieś na D dziewięć, także może się jeszcze za chwilę pojawi. Ja jadę jeszcze bardziej do przodu, E B R mi daje niestety żarówkę. I teraz chowam się za budynkiem, nie wysuwam się, bo wiem, że F V jest przeładowany już i może do mnie strzelić, także nie chcę za bardzo ryzykować. Jeszcze czekam na tego S T R V, bo może się pojawi, odwróci się jakoś bokiem lub tyłem. Widzę, że się pojawia, ale widzę, że też jest Progetto i tam jest Leopard, więc wolę wykończyć tego Progetto, żebyśmy przynajmniej mieli zwiększone szanse na wygraną. No i udaje się go wykończyć, bo był odwrócony tyłem do nas. Teraz znikamy z żarówki. Tu, gdzie jest ta przerwa między dwoma budynkami przede mną, ten F V mógłby mieć przestrzał. Także jeszcze dlatego nie jadę do przodu całkiem. Tak, żeby utrudnić mu trochę zadanie. No i teraz czekam między dwoma budynkami. Tu raczej nie dostanę żarówki, chyba że E B R przyjedzie sobie przez bazę od brzegu, tak jak wcześniej przejechał na jedną stronę. Mamy na razie dobrą sytuację, bo jest wygrana jedenaście do ośmiu. Mamy lepsze pozycje, mamy ogólnie kontrolę nad dwoma trzecimi mapy, więc dobrze to wygląda. Potrzebujemy jakiegoś czołgu, który podjedzie bardziej do przodu i wyspotuje nam tego S T R V na przykład. My mamy wytrzymałość rzeczywiście, ale jesteśmy na jeden strzał, tak już wcześniej powiedziałem. I dlatego musimy je oszczędzać, żeby później jeszcze w razie czego mieć co przyjąć.
Czekamy jeszcze trochę. Mamy tutaj dobrą pozycję, mamy krzaki, nie powinno nas nic tutaj wykryć. Drzewa także nas osłaniają. Widzę, że Super Conqueror jedzie do przodu po Leoparda na B jeden. Dlatego ja też postanawiam poczekać, może ten E B R tutaj się wysunie. Ale cały czas czekam też na tego S T R V, bo on miał sto procent życia i ostatnim razem się pojawił, był dosyć mocno wysunięty. I prawdopodobnie będzie bokiem albo tyłem, dlatego czekam na taką okazję, ale wiem, że też E B R może być gdzieś przy bazie. Także chciałem spróbować tutaj podjechać, może bym go wykrył, ale widzę, że S T R V się pojawia i wiem, że jest bokiem, także spróbuję podjechać. No niestety zniknął na chwilę. Widzę, że E B R teraz jedzie i będzie przejeżdżał przez bazę z brzegu, dlatego podjeżdżam trochę do przodu, tak żeby on przejeżdżając między tymi budynkami przez ten przejazd, żeby mi nie dał żarówki przez przypadek. Bo wystarczy, że kawałek swojej sylwetki pokaże i już dostaję żarówkę. A tego nie chcę. Nie chcę, żeby te niszczyciele dwa pozostałe miały informację o tym, gdzie jestem. Tutaj dostałem żarówkę, bo przewróciłem drzewo i trochę się za bardzo wystawiłem. I przez to S T R V mnie wykrył. On tutaj strzela, więc cały czas jest w tym samym miejscu, w którym był. Teraz sobie spokojnie mierzę. S T R V ma akurat sto procent życia, także jest bokiem, a teraz nawet tyłem był odwrócony przez chwilę, więc spokojnie mogliśmy przymierzyć i oddać dwa strzały. No i tym samym oba te czołgi są już na jeden strzał. Mamy praktycznie wygraną bitwę i zrobiliśmy siedem tysięcy uszkodzeń i aż cztery zniszczenia. Tutaj oddałem ten jeden strzał, bo myślałem, że skoro przeładowałem, to jeszcze może zdążę jeden oddać. Niestety się nie udało. Trzymam ten jeden pocisk zamiast ładować magazynek, bo wiem, że E B R jest jeszcze gdzieś przed nami, a dał nam informację o tym, niszcząc E cztery, czyli musi być gdzieś na A dziewięć lub A zero. I przez to musimy tam podjechać całkiem do końca, żeby wiedzieć, że on tam dalej jest i go zniszczyć. On znowu daje o sobie znać, bo dostaliśmy żarówkę. No i jest na A zero, tak jak wcześniej powiedziałem, za budynkiem tym razem. Nie uda się nam go stąd trafić, więc będziemy musieli podjechać pod niego. Widzę, że on jechał trochę do przodu. Mógł teraz zacząć uciekać linią zero, dlatego ja wyjechałem zza tych drzew.
I chciałem skrócić jego dystans, tak żeby go jeszcze złapać. Ale że dostałem żarówkę, to raczej byłby gdzieś blisko. No i rzeczywiście dalej tutaj jest na A dziewięć. Grill go wykończa. No i tym samym udaje nam się zrobić całkiem dobry wynik i wygrać bitwę. Także tak wygląda pierwsza. No a my widzimy się już w drugiej, kolejnej. A oto i druga bitwa. Znowu na bazie południowej. Po raz kolejny losowanie z samymi dziesiątkami. I po raz kolejny w tym losowaniu, gdzie mamy po jednym czołgu lekkim, po dwa niszczyciele, tym razem o jedną artylerię więcej. Mamy więcej czołgów ciężkich, bo pięć i znowu mamy po pięć czołgów średnich, także znowu możemy jechać na F cztery, bo tych czołgów średnich nie jest za dużo, ale jest też ryzyko, że trzy Kranvagny, które są w przeciwnej drużynie, pojadą akurat na E dwa na zamek i będą grały na wieżę, a tym samym możemy zebrać na przejeździe. Dlatego wziąłem też ulepszone wzmocnienie, żeby w razie czego mieć co przyjąć i przy tym za dużo nie stracić. Przejeżdżam sobie przez most i jedziemy w stronę okna, do którego wcześniej jechaliśmy w bitwie, bo jest to jedno z m-, najlepszych miejsc i zawsze tam zresztą jeżdżę, żeby robić uszkodzenia, ponieważ nie dość, że czołgi, które będą wjeżdżać przez miasto, na przykład na E pięć, tak jak ten E sto w poprzedniej bitwie, to jeszcze czołgi, które sobie przejeżdżają gdzieś na D dwa lub na C trzy, tak jak ten Leopard, który niestety był dużo wcześniej od nas, to też byłaby okazja, żeby w niego strzelić. Ja tutaj skróciłem też trochę dystans. Najpierw pokazałem bok, a później wyjechałem i zrobiłem lekkiego side scrapa. Do tego nasypu tutaj, żeby nie przyjmować niepotrzebnie żadnego strzału. Widzę, że Leopard wychyla. Ten strzał mógł wejść, ale był trochę nie do końca dobrze przycelowany. Nie mogę się niestety tutaj teraz wysuwać po raz kolejny przez okno, ponieważ jest jeszcze Kranvagn, no i te czołgi raczej będą teraz wychylać, bo oba strzelają tutaj w moją stronę. Na szczęście mamy osłonę tego nasypu, który chowa nam dolną płytę i dzięki temu, że możemy wjechać pod niego, to jeszcze zmniejszamy szansę na to, że ktoś nam trafi w garnek, ponieważ możemy się ru-, ruszać przód, tył lub po prostu stać w tak cały czas przyklejonym do tego nasypu jak najbardziej się da i wtedy schowamy praktycznie ten garnek, nie pokazując go już. Teraz widzę, że te czołgi się schowały, dlatego wykorzystuję tą okazję i podjeżdżam do okna, tak żeby oddać jakieś strzały. Widzę, że I S cztery wystawia troszkę głupio ten bok, bo mógł lepiej robić z tego side scrapa. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie widzieć I S A cztery, który wystawia się tak bokiem i robi tak właśnie trochę głupio side scrapa, to nie strzelajcie nigdy w kadłub, tylko strzelajcie w przerwę między gąsienicami, tam gdzie jest kadłub na wysokości właśnie gąsienic, bo tam zawsze jest mniejszy pancerz i tam zawsze wejdzie. Teraz widzę, że Leopard zaczął uciekać, także chciałbym wykorzystać okazję i w niego strzelić.
Udało się zerwać gąsienicę, ale niestety trochę sprytnie to rozegrał, bo zaczął uciekać na równi z budynkiem, także udało mu się uciec z tej sytuacji. Mam jeszcze jeden pocisk, chciałem go oddać w I S A cztery. No niestety zbyt mały kawałek wystawał, dlatego się nie udało w niego w ogóle trafić. Ładuję kolejny magazynek. Wiem, że jedynym czołgiem, który został na zamku, jest Kranvagn, także znowu będę musiał być czujny i uważać, kiedy on się wysuwa, bo nie chcemy dostawać niepotrzebnie w bok wieży. Jest I S cztery. Teraz widzę, że Kranvagn jedzie i też ucieka właśnie spod zamku. Także mamy czas, spokojnie kilka sekund, żeby przymierzyć. Chciałem na początku strzelać w I S A cztery, ale właśnie zauważyłem, że ten Kranvagn ucieka z tego miejsca, gdzie wcześniej był i to jest lepszy cel moim zdaniem, bo pokazywał cały kadłub. Także po spokojnym przymierzeniu mogliśmy oddać dwa strzały i zrobić tysiąc, zamiast męczyć się z tym I S cztery i liczyć na to, że go przebijemy, a nie oddawać pewnych strzałów. Teraz chciałem się wysunąć, bo wiedziałem, że ten Leopard był ostatnio tu widoczny i był wystawiony praktycznie całym kadłubem. No ale niestety był zbyt szybki, nie udało się w niego trafić. Teraz znikam ze spota, no i ładuję kolejny magazynek. Ten I S cztery znowu się tutaj pojawia. Tym razem mierzę w okolice tego kadłuba na wysokości gąsienic. No i znowu tam wchodzi. Oczywiście musimy strzelać z prem- pocisków premium, żeby się tam przebić. Bo niestety, ale na pociskach podstawowych mamy tylko dwieście sześćdziesiąt milimetrów penetracji, co jest zdecydowanie za mało. Kolejny ważny moment. Widzę, że ten I S cztery podjeżdża i pokazuje się teraz od boku i tyłu do nas. Także wykorzystuję ten moment, mam przeładowany magazynek, wiem, że z lewej strony wygraliśmy praktycznie, więc mogę sobie na to pozwolić, żeby tu podjechać i skończyć tego gracza. Więc wyjeżdżam, oddaję spokojnie dwa strzały, ten drugi w tył bardziej, żeby mieć pewność, że go przebiję, ponieważ znacznik był na pomarańczowo. Kolejną ważną rzeczą jest to, że teraz nie mogę się wycofać, ani nawet przejechać z powrotem do tego okna, w którym byłem wcześniej, bo jest tam jak pancer, który jest wcelowany, a nie chcę zebrać za tysiąc. Także jedyną opcją jest teraz jechać tylko do przodu, albo zostać tutaj gdzieś w okolicach środka. Widzę, że Leopard tu jeszcze został, także go wykończę. Teraz trzymałem chwilę ten jeden pocisk, bo myślałem, że Rinoceronte będzie przejeżdżał w okolicach mostu, ale niestety nie raczył się tego zrobić. Także wolałem przeładować i mieć dwa pociski za dwadzieścia sekund. Na razie bitwa jest wyrównana.
Wszystko wskazywało na to, że to przegramy. Ale jak widać, udało się to jeszcze wyrównać. Teraz trzeba pomóc naszemu Leopardowi na bazie. Jest tutaj Kranvagn i E B R. Strzelamy w tego E B R-a. Ważny cel właśnie, żeby go wykończyć. Ponieważ on byłby tutaj groźny, gdyby stanął w jakimś krzaku, mógłby nas podświetlać praktycznie cały czas i byśmy mogli zginąć bardzo łatwo. Teraz jedynym zagrożeniem jest Kranvagn, który jest tutaj przy bazie. Widzę, że jest też T V P. Wykorzystuję kolejną okazję. Widzę, że on się wystrzelił ze wszystkich pocisków i pokazuje cały kadłub. Cofając się za budynek, mamy dwie sekundy czasu na to, żeby się wysunąć i spokojnie oddać dwa strzały. Także udało się dzięki temu magazynek oddać. Musimy właśnie szukać w bitwach takich okazji do strzału, gdzie jakiś czołg albo się głupio wysunie, albo przynajmniej przejedzie sobie gdzieś między budynkami, żeby spokojnie przez te dwie sekundy móc przycelować i oddać dwa strzały. I praktycznie darmowy damage dzięki temu zyskujemy. Tutaj dzięki temu, że też trochę się obróciłem przodem kadłuba, to ten Kranvagn mnie za jednym razem nie zarysował. I dwa razy mnie przebił zamiast trzy razy. Teraz wiem, że Leopard kontroluje tego Kranvagna i da mu w razie czego żarówkę, jeżeli on będzie chciał po mnie jechać. Ale wiem, że nikt nie kontroluje już zamku i tam, gdzie jest artyleria, to tam też żadnego czołgu już nie ma, więc Rhinoceronte mógłby mi teraz na plecy wyjechać. Dlatego obróciłem się do niego przodem kadłuba i jestem tutaj wcelowany. On co prawda ma sześćset punktów wytrzymałości, jest na dwa strzały, ale i tak chciałem się tutaj odwrócić w jego stronę, bo jeżeli on by mnie zajechał, to mógłby mnie jednak zniszczyć. Pojawia się E pięćdziesiąt M w okolicach artylerii. Jeden strzał udaje się przebić, drugi niestety nie. Pojawia się też Jagdpanzer, daje mi żarówkę. Pojawia się też Kranvagn. Niestety zrywa mi gąsienicę. Ale jako że mam wyszkolone naprawianie, to udało się na czas ją naprawić. Bardzo fajnie, że tutaj Leopard wykończył tego Jagdpanzera, on nie trafił w nas, całe też szczęście. E pięćdziesiąt M podjechało bardzo blisko, chyba jest na D jeden już pod naszą artylerią. W tych drzewach tam. Nie możemy stąd za bardzo wyjechać po tego Kranvagna, bo ten E pięćdziesiąt M nas od razu wykryje i strzeli w nas praktycznie za darmo, a jak pojedziemy po Kranvagna, to dostajemy jeden strzał i giniemy. Także muszę tutaj chwilę postać, bo nie wiem, gdzie on jest ten czołg i później dopiero możemy się zdecydować, żeby pojechać po tego Kranvagna. Wiem, że też Rhinoceronte nie było dosyć dawno widoczne i mógłby tutaj pojechać teraz od tyłu, dlatego nawet nie wystawiam się i nie jadę w tym kierunku, w którym wcześniej jechałem po niego.
E pięćdziesiąt M wykończył artylerię, czyli strzelił. No i dał mi teraz żarówkę. Na szczęście nas nie przebija. Ma on tutaj na zbicie i spokojnie nas może podświetlać. Także ja dalej tutaj jestem za tymi budynkami. Jestem tutaj dość bezpieczny, bo jest ze mną Leopard i jeżeli Kramwag będzie chciał tutaj podjechać, to pewnie Leopard go wykończy. No niestety Leopard teraz zginął. I niestety sytuacja jest teraz wyrównana. Ja tutaj muszę chwilę postać, bo nie wiem, gdzie jest ten E pięćdziesiąt M. Gdyby on przejechał właśnie na B jeden czy B dwa, to wtedy mógłbym sobie pojechać po tego Kramwagna od drugiej strony tego budynku, przy którym stoję. Ale jeszcze nie wiem, gdzie jest ten Rinoceronte, także jest duże ryzyko. A oczywiście chcemy wygrać tą bitwę, bo jest jeszcze szansa jakaś. Więc nie chcę ryzykować. On znowu mi dał żarówkę. I w tym momencie tak myślałem, ale okazuje się, że Kramwag podjechał do mojego budynku, więc on mi dał żarówkę. Teraz wykorzystuję okazję, w której Kramwag był skupiony na naszej artylerii. No i dzięki temu kończymy Kramwagna. On nas nie przebija, ponieważ zbyt szybko strzelił w nas i nie przymierzył dokładnie, obracając się w naszą stronę. Teraz dalej nie wiem, gdzie jest ten Rinoceronte i dlatego spodziewam się go na tyłach cały czas, że on tutaj w końcu przyjedzie. Dlatego robię side scrapa od wraku jak pancera i liczę, że na przykład tą uliczką tutaj pojedzie, bo po tamtej stronie, gdzie wcześniej stałem, go nie było, na linii cztery i raczej tam już nie przyjedzie. Jako że musimy coś zrobić i spróbować przynajmniej znaleźć któregoś z tych graczy, szczególnie Rinoceronte, to musimy gdzieś podjechać bliżej, żeby postarać się go wykończyć. Ale okazuje się, że on się utopił, więc tym bardziej zwiększa nasze szanse na wygraną. Nasz F V wjechał na bazę i próbuję okupić, ponieważ zostały tylko cztery minuty. I słusznie. Ja jadę mu pomóc, żeby było szybciej, bo nie wiemy, gdzie jest E pięćdziesiąt M. On może sobie przejechać na B jeden lub B dwa i grać za tych krzaków, podświetlając nas. I nie jesteśmy w stanie nic zrobić, bo dopóki on nie dostanie żarówki, to może w nas bezkarnie strzelać. Teraz F V ginie od E pięćdziesiąt M i daje nam tutaj informację, że jest na B jeden, gdzieś w tych krzakach. Dlatego ja wjeżdżam na bazę. Ten wrak od F V świetnie mi zasłania jedną ze stron, także mogę się obrócić w lewo. W tym momencie byłem odwrócony przodem do budynku. Nie wiedziałem, czy ten E pięćdziesiąt M wyjedzie od lewej strony, czy od prawej. Wiem, że od prawej strony jak wyjedzie, to będzie musiał się bardziej wychylić, ale spodziewałem się go od lewej strony, bo od prawej już zniszczył F V. Także odwróciłem się całkowicie od lewej strony.
Jako że chciałem wygrać tą bitwę, to musiałem na takie rzeczy zwracać uwagę. Wiem, że jeżeli teraz podjedzie nawet od tych krzaków, które są za mną, to będzie musiał się bardziej wychylić gdzieś, będzie musiał podjechać praktycznie na A cztery i się wychylić, żeby we mnie strzelić. No i teraz daje mi informację, gdzie jest, pojawia się na moich tyłach, także ja teraz zjeżdżam z bazy i nie mogę tutaj stać dalej tak w tym miejscu, muszę być odwrócony raczej w tą stronę i spodziewam się go, że dalej będzie w tych krzakach. Nie mam już amunicji premium i ciężko go będzie z, ze zwykłych pocisków przebić, także zaraz załaduję odłamkowo burzące pociski, bo on ma tylko trzydzieści punktów wytrzymałości, jest na jeden strzał, także żeby go spokojnie zdjąć i wygrać tą bitwę, bo on też nas ma na jeden strzał, to żeby mieć większą pewność, to lepiej załadować te pociski i go wykończyć. Na szczęście cały czas jest podświetlony, dał się wykryć i praktycznie udało się go spokojnie wykończyć, bo te krzaki nie dały mu kamuflażu po strzale. No i tym samym udaje się wygrać, zrobiłem siedem tysięcy uszkodzeń i sześć fragów. Także tak wygląda druga bitwa. Mam nadzieję, że Wam się spodobała razem z pierwszą i że teraz, jeżeli będziecie grać już na tej mapie, to wasza taktyka się poprawi, wasze uszkodzenia się poprawią i że ta mapa będzie bardzo przyjemna następnym razem. I mam nadzieję, że wszystko przedstawiłem, cały potencjał, który można wykorzystać w tym czołgie na tej mapie, jak na tej mapie grać, żeby wykorzystywać różne okazje, różne przestrzały, jak się wychylać i tak, żebyście jak najlepsze wyniki po prostu osiągali następnym razem. Tak wyglądają dwie bitwy, które chciałem wam dzisiaj pokazać na mapie Erlenberg. Pokażę jeszcze w następnym odcinku, jak grać na tej mapie od strony północnej, ponieważ ona jest dosyć trudniejsza i tam niestety zazwyczaj robi się gorsze wyniki, ale też jest kilka bardzo fajnych miejscówek, które warto wykorzystać, jeżeli chcemy robić nawet darmowe uszkodzenia. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film okazał się przydatny. No i my widzimy się już w następnym. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!